Czy stare budownictwo to dobry pomysł na dom w dwudziestym pierwszym wieku? Ten dom to tradycyjna górska architektura. Został wybudowany przez górali z Chochołowa i zawiera elementy tamtejszej zabudowy, jak chociażby rysie wystające z lita ściany, podrostki pod nimi, dach półszczytowy, czy tak zwane kunie, czyli deska kończąca połać dachu na nizinach zwana wiatrownicą. Co w tym wszystkim niezwykłego? Ano to, że nie jesteśmy na Podhalu, ale na Śląsku.
Od dawna byłam zakochana w domach drewnianych. Bardzo podobały mi się domy szwedzkie, domy norweskie, fińskie i taki też chciałam mieć dom tutaj. Ale któregoś pewnego dnia pojechaliśmy do naszych znajomych i tam zobaczyliśmy taki piękny drewniany dom podhalański. To była po prostu miłość od pierwszego wejrzenia. Przepiękny dom, pachnący drewnem, niesamowicie klimatyczny. I postanowiliśmy po prostu, że nie, no my musimy mieć taki sam dom.
Po wejściu do środka zaskakujące jest to, jak przestronny jest tutaj przedsionek. To prawie dziesięć metrów kwadratowych, czyli wymiary odpowiadające niewielkiemu pokojowi w budownictwie wielorodzinnym, czyli w bloku. Naprawdę można poczuć się swobodnie w tym domu od samego wejścia, ale tutaj widzimy też pewną cechę związaną z domami z bala. Ta szafa, czyli mebel wolnostojący, jest dużo praktyczniejszym rozwiązaniem, ponieważ domy z bala przez pierwsze lata po wybudowaniu osiadają i gdyby tutaj znalazła się precyzyjnie docięta zabudowa, po jakimś czasie mogłaby zacząć gubić piony, poziomy i wypaczać się. Z przedsionka możemy też przejść do dwóch pomieszczeń. Serce domu, czyli kotłownia oraz łazienka. W całym domu mamy dwie łazienki. Te na parterze wyróżnia to, że mamy tutaj kabinę prysznicową czterościenną, czyli zamkniętą, a to z tego względu, że ta kabina musi być nieco odsunięta od ścian budynku, które pracują. Kolor ścian jest naturalny dla tego materiału, on z biegiem czasu staje się nieco ciemniejszy, ale te ściany zostały tutaj też pokryte specjalnym olejem, który chroni je przed wilgocią, grzybami i pleśniami. I ten kolor jest nieco ciemniejszy niż w pozostałej części tego domu. Przechodząc do strefy dziennej, nadzwyczajny, nie nadzwyczajny, czekaj, nie chcę powiedzieć synonim do zaskakujący. Przechodząc do strefy dziennej, moją uwagę zwraca to, jak wiele, Niewiele, czekaj. Przechodząc do części dziennej, zaskakujące jest to, jak jasne jest to wnętrze. A to zasługa dwóch zabiegów. Pierwszy to wybielanie. Wszystkie ściany tego domu zostały pokryte specjalnym specyfikiem i efekt tego jest taki, że kiedy patrzę się na te bale, to mam wrażenie, że mają one raptem trzy cztery miesiące, a nie siedem lat. Drugi zabieg dotyczy tego, że drzwi po prawej i lewej stronie w pierwotnym projekcie miały być tylko oknami, ale dzięki temu, że mamy tu przeszklenie poprowadzone do samej podłogi, to światło naturalne jeszcze głębiej i obficiej wpada do tego wnętrza, je rozjaśniając. A przy okazji stolarki okiennej warto dodać, że w tego typu domach nad nadprożem zawsze warto zostawić pewien bufor bezpieczeństwa, który wypełnia się wełną. Ze względu na ściskanie się konstrukcji i umieszczenie tam wełny, stolarka okienna czy drzwiowa nie wypacza się i zachowuje swoje właściwości. Ozdobą każdego góralskiego domu jest też główna belka podtrzymująca cały strop, zwana sosrębem, i zazwyczaj jest ona bogato zdobiona, jak w tym przypadku, sześcioramienną rozetą, datą powstania czy sentencjami i myślami przyświecającymi domownikom. Na parterze, jak i w łazience na piętrze mamy ogrzewanie podłogowe, a pod moimi stopami bardzo ciekawy materiał, który do złudzenia przypomina starą, bieloną, już nieco wytartą deskę. W rzeczywistości jest to gres szkliwiony i jest doskonałą imitacją tej deski, nawet jest nieco pofałdowany. No i trzeba przyznać, że o taką podłogę zdecydowanie łatwiej się dba niż o podłogę drewnianą. Kuchnia została w tej wnęce zabudowana na planie litery U. Jest przestronna, mamy tu bardzo dużo przestrzeni do przygotowywania posiłków. Ale na przykładzie kuchni chcę pokazać Wam, jak dalekowzrocznym i precyzyjnym trzeba być, aranżując wnętrza w tego typu domu. Ponieważ ten dystans, który jest pomiędzy nacięciem szafki a szkłem hartowanym, wynosi dziś mniej więcej centymetr. W momencie, czy w dniu, kiedy ta szafka została powieszona, ten dystans wynosił siedem centymetrów. Kolejną istotną kwestią w tego typu domach są schody. Nie powinny one być trwale związane ze ścianą i tak jak widzimy, jest tu delikatna dylatacja. Są one przytwierdzone do podłogi na parterze i na piętrze. Ciekawie rozwiązano tutaj także kwestię ściany szczytowej, której nie tworzą półbale, a klasyczna konstrukcja drewniana szkieletowa. Jeżeli chodzi o rozkład pomieszczeń na piętrze, to mamy tutaj cztery pokoje oraz przejście na poddasze tym oto włazem. Po lewej stronie gabinet właścicieli, ich prywatna strefa, tam nie przechodzimy, ale po drugiej stronie mamy łazienkę. Ta jest nieco większa niż łazienka na parterze i w odróżnieniu od tamtej mamy tu nieco jaśniejszą, bardziej kobiecą kolorystykę, ale także wannę wolno stojącą z taką przepiękną, rustykalną baterią łazienkową. Co ciekawe, w tym pomieszczeniu też jako jedynym spośród wszystkich w tym domu mamy farbę na ścianach, którą został pokryty ten chociażby komin. Naturalna bariera architektoniczna tej przestrzeni, która trochę wymusiła rozkład funkcji tego wnętrza, ale dzięki temu za kominem znalazła się najbardziej intymna część łazienki i osoba tu przebywająca może poczuć się nieco bardziej prywatnie. W pokoju dziecka sprytnie wykorzystano obecność lukarny i znalazło się tutaj biurko, a więc pracująca, de facto ucząca się córka ma dostęp do światła naturalnego i może tu swobodnie podejść wyprostowana, chociaż jesteśmy tuż obok skosu. Pomieszczenie jest przestronne, szafy zostały cofnięte do ścian, ale ten pokój ma także jedną unikalną cechę, ponieważ tymi drzwiami balkonowymi wychodzącymi na ekspozycję wschodnią, południową wychodzimy na balkon, ale tam już będąc możemy także bardzo szybko przedostać się do sypialni rodziców. Przechodzimy do największego pomieszczenia na piętrze, to sypialnia właścicieli i trzeba przyznać, że jest naprawdę obszerna. Pod sufitem dodane zostały takie oto belki, które nawiązują do jętek, czyli właściwego elementu konstrukcyjnego zatopionego w stropie, ale to, że znalazły się w tym miejscu, sprawiło, że to wnętrze zyskało trochę na wyjątkowości i charakterze. Mamy duże, szerokie łóżko i ta masywna rama stylizowana jest na ramy starych łóżek, które dobrze znamy, czy to z górskich chat, czy chociażby mazowieckich. Ale w tym miejscu też obserwujemy pewną wadę wynikającą z konstrukcji dwuspadowego dachu i chodzi o skosy. Otóż podejście do łóżka z tej strony jest bardzo wygodne, nieco trudniejsze z tamtej, ale kiedy już przejdziemy na tamtą stronę łóżka, to okazuje się, że mamy tu mały daszek i jaskółeczkę umieszczoną nad wejściem do domu, która jest bardzo praktycznym miejscem, gdzie możemy przechowywać rzeczy, z których na co dzień nie korzystamy.
Wymiary domu to jest osiem na dziewięć metrów, wysokość domu to jest dziewięć metrów, natomiast powierzchnia użytkowa domu to jest około stu ośmiu metrów kwadratowych.
Ta smrekowa, czyli świerkowa chata została zbudowana z bali z pełnym oflisem, czyli jak mówi podhalańska nomenklatura, z pół bali. To doskonały materiał, który nie potrzebuje dodatkowej warstwy izolacji, jak styropian, styrodur czy wełna, ale ma też pewne wady, ponieważ te bale przez pierwsze lata po wybudowaniu zmniejszają swoją objętość.
Trzeba pamiętać, że przy budowie tego domu drewno powinno być absolutnie sezonowane, najlepiej kilka lat, ponieważ się zsycha. W naszym przypadku strop obniżył się około siedem osiem centymetrów w przeciągu gdzieś czteru lat. Więc trzeba wziąć pod uwagę tutaj mm, na przykład drzwi, które też delikatnie no, są przygniecie, przygniatane przez te bale, więc trzeba je co jakiś czas podcinać, tak? Tak samo w kuchni, jak mamy parapet pod oknem, a tam planujemy zabudowę kuchenną, to również ta kuchnia musi być regulowana na specjalnych nóżkach. Dzisiaj będzie siedem lat, jak mieszkamy tutaj i to się już wszystko jakby zatrzymało. Także już nic nie opada, już wszystko osiadło tak, jak być powinno.
Podejrzewam, że z takimi domami jest tak, że albo się je pokocha, albo znienawidzi. Są dużo bardziej wymagające niż domy budowane w technologii murowanej. Największym zagrożeniem dla nich są wszelkiej maści drewnolubne owady, takie jak chociażby spuszczele czy korniki. Jeśli taki niechciany lokator zadomowi się w naszym budynku, no to musimy się go jakoś pozbyć, na przykład poprzez fumigację domu. To kosztowny proces, ale bardzo skuteczny. Polega na wprowadzeniu do budynku specjalistycznego gazu. Ale mimo wszystko to nie koniec wyzwań, które związane są z mieszkaniem w takim budynku.
Przede wszystkim trzeba pamiętać o olejowaniu takiego domu, zwłaszcza zaraz po wybudowaniu, tak? Czynność tę należy powtórzyć w następnym roku. Pamiętać również trzeba o tym, że taki dom trzeba myć co jakiś czas, zwłaszcza jeżeli wokół są domy, w których pali się piecem węglowym, ponieważ wtedy bardziej się po prostu brudzi. Myjemy szczotą ryżową i wodą z mydłem szarym. Bardzo ważna jest również impregnacja przeciw owadom, ponieważ owady bardzo lubią drewno i tą czynność należy wykonywać przynajmniej raz do roku.
Niewątpliwą zaletą tych domów jest to, że mogą powstawać bardzo szybko. Ten konkretny budynek został najpierw zbudowany w Chochołowie, tam rozmontowany, tu przewieziony i złożony ponownie. I w takiej sytuacji właściciele już po miesiącu mogą cieszyć się ciepłym i bezpiecznym wnętrzem swojego domu, do którego nie muszą dokładać kolejnych warstw izolacji, czyli poświęcać swojego czasu i budżetu. A skoro mówimy o kosztach, to ile kosztował ten konkretny dom?
Dom wybudowaliśmy w roku dwa tysiące szesnastym i na tamte czasy stan surowy zamknięty wyniósł około nas dwustu tysięcy złotych. Natomiast finalnie zamknęliśmy się w kwocie pięciuset tysięcy złotych.
Można kolokwialnie powiedzieć stara technologia, ale jara, bo mieszkanie w takim domu jest komfortowe zarówno latem, jak i zimą.